Już niedługo to, co dzisiaj się stało, będzie w zainteresowaniu prokuratury. Kolejny raz wezwano kogoś przed nieistniejącą komisję. Zgodnie z orzeczeniem, wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego Komisji do Spraw Pegasusa w tej chwili nie ma, bo zosta- została powołana niezgodnie z przepisami prawa. I nie tylko wezwano osobę przed tą komisję, ale również doprowadzono ją siłą. Chodzi o profesora Piotra Pogonowskiego, profesora prawa Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego, byłego szefa A B W. Siłowo doprowadzony prze, przed nieistniejącą komisję. Dopuszczono się kolejnych przestępstw związanych już tym razem nie tylko z przekroczeniem uprawnień przez członków tej komisji, przez sędzię, która nie uznała wyroku Trybunału Konstytucyjnego, no ale również przez marszałka Szymona Hołownię i jest to nielegalne pozbawienie wolności człowieka. Szymon Hołownia wykopał dla siebie bardzo, bardzo głęboki prawny dół, ale nie tylko on, bo te wszystkie zembaczyńskie sroki również. No i pan profesor został doprowadzony przed komisję, ale tę komisję zaorał i przykrył po prostu czapką. No bo intelektualnie przewyższa wszystkich, którzy są w tej nieistniejącej komisji razem wziętych. Posłuchajcie, to dwa fragmenty, które wybrałem, które warto pokazywać. No i mówią wszystko o intelektualnej przewadze pana profesora nad członkami tej nieistniejącej już komisji. A trzeba przypomnieć, że na jutro wezwany przed komisję immunitetową jest minister Zbigniew Ziobro. Chcą odebrać mu immunitet i również siłowo doprowadzić byłego ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego przed nieistniejącą komisję. Nie wiem, po co robi to taka Sroka, nie wiem, po co robi to taki Trela, po co to robi Zembaczyński i po co to robi Szymon Hołownia. No, myślą, że... Czy oni myślą, że ta ich władza będzie trwać wiecznie? Po roku dołują w sondażach, po roku, w którym normalnie władza, która przejmuje, przejmuje rządy, ma tak naprawdę potężne, wysokie poparcie. W tym przypadku w każdym właściwie sondażu w tej chwili Prawo i Sprawiedliwość i Konfederacja mają większość. Co będzie za trzy lata, kiedy gwałtownie wzrosną opłaty, kiedy Będą w dalszym ciągu ludzie, ludzie pokroju Tusk, Trzaskowski, większość rządowa będą przejść do seksualizacji dzieci, do porzucenia złotówki, przyjęcia euro, do sprzedaży wielkich polskich firm takich jak Orlen, takich jak LOT, bo z całą pewnością będą chcieli to zrobić, czy Lasy Państwowe. Jakie będą mieli wtedy poparcie, nawet pomimo tego, że mają większość w mediach. No moim zdaniem po prostu za trzy lata konserwatyści wracają do władzy, a ci ludzie będą musieli się liczyć z tym, że kiedy wróci legalna prokuratura, no to będą po prostu rozliczeni, bo dzisiaj na czele prokuratury stoi człowiek, który nie jest prokuratorem krajowym. No to jest okupowanie, nielegalne okupowanie konstytucyjnego organu państwa. Posłuchajcie tych słów profesora, tej wymiany zdań z członkami nieistniejącej komisji.
Kontrola operacyjna prowadzona jest niejawnie i polega na między innymi uzyskiwaniu i utrwalaniu danych zawartych w informatycznych nośnikach danych, telekomunikacyjnych urządzeniach końcowych, systemach informatycznych i teleinformatycznych. Jak rozumiem z tego, co zdekodowałem, oglądając Państwa <clears throat> z trudem obrady w internecie, tenże Pegasus właśnie jest tym środkiem, o którym wspomina ustawodawca w punkcie czwartym artykułu dwudziestego siódmego ustawy o A B W oraz A W. Jest to więc środek legalny. Legalność tego środka nie wynika tylko i wyłącznie z tego, że ustawodawca ogólnie opisał, co jest naturalne i normalne, co wielokrotnie nawet w rzeczonym wyroku Trybunału Konstytucyjnego było podkreślone. Ustawodawca nie jest w stanie, rozwój techniki idzie tak szybko, że nie jest w stanie numeratywnie wymienić wszystkich środków, ich cech technicznych i tak dalej, które służą zapewnieniu bezpieczeństwa państwa. Jednocześnie Trybunał w tymże wyroku podkreślał, państwo ma obowiązek zapewnienia najwyższego możliwego poziomu bezpieczeństwa obywateli i bezpieczeństwa państwa. Co znaczy, że jeżeli nie jest w stanie samo wygenerować oprogramowania, którym posługują się przestępcy, terroryści, szpiedzy i tak dalej, wszyscy źli ludzie, wówczas oczywistym jest dla mnie, jako szefa służby, że jeżeli istnieje takie oprogramowanie, bądź takie narzędzie, to albo je kupię, albo ukradnę, ale będę je stosował dla dobra Rzeczpospolitej. To jest oczywiste. Stąd oczywiście też pamiętajmy, że kontrola operacyjna to nie jest zabawa, to nie jest tak, że pan Janek sobie kliknie w komputerze i pod, podsłuchuje sąsiada. Te wnioski muszą być uzasadnione szczegółowo, te wnioski są rozpatrywane przez prokuratora generalnego, to znaczy pierwszego zastępcę prokuratora krajowego, są następnie akceptowane przez sądy. Są akceptowane. Pamiętajmy, że zgodnie z przepisami prawa Kontrolę operacyjną zarządza sąd, nie służba, nie szef służby, sąd. To jest nieracjonalne. I co więcej, nigdy coś takiego nie miało miejsca po prostu. Stąd zachęcam do tego, żebyśmy w poczuciu odpowiedzialności za bezpieczeństwo państwa. Państwo naprawdę dotykacie najsensytywniejszych, najwrażliwszych elementów funkcjonowania państwa, fundamentów jego bezpieczeństwa, podważając je, podkopując, wiercąc dziury i wkładając dynamit. Czekamy na podpalenie lądu, prawda? Na to wszystko chcę zwrócić uwagę. To jest jakby kontekst, kontekst systemowy, kontekst też państwa odpowiedzialności. Pamiętajmy, że naruszanie przepisów, w tym ustawy o ochronie informacji niejawnych, skutkuje nie tylko tym, że rozluźnia się reżim kontrwywiadowczy w Polsce, tak? No bo jak wszyscy mogą mówić o wszystkim, pomimo jakby klauzuli ściśle tajne, bądź tajne, czyli tajemnicy państwowej, to znaczy, że szacunek do państwa i do, do ochrony informacji niejawnych, które przecież służą ochronie bezpieczeństwa państwa, zapewnieniu bezpieczeństwa państwa, jest żaden. Dajemy zły przykład, znaczy nie ja. Dajemy zły przykład, prawda? I tego chciałbym uniknąć i to jest, tak jak powiedziałem, główny powód, dla którego się przed państwem stawiłem. I chciałem to zrobić już we wrześniu, no ale w międzyczasie Trybunał, Trybunał Konstytucyjny wziął, był orzekł na temat legalności państwa komisji. Stąd od dziesiątego września, no, z, niestety, szanując konstytucję i orzeczenia Trybunału, no, należy uznać, że komisja powołana w styczniu przestała funkcjonować. Niemniej jednak materia, którą się państwo zajmujecie przed kamerami, przed publicznością, jest na tyle istotna, że warto o niej od strony takiej spokojnej, merytorycznej, ale wskazującej na niebezpieczeństwa, które wiążą się, które, które wiążą się z tym, co państwo robicie, w jaki sposób to robicie, dla Rzeczpospolitej Polskiej. I to jest motywator, dla którego się tu pojawiłem. Jeżeli państwo pozwolą, jeżeli będą jakieś zasadne pytania, to chętnie się do nich odniosę, ale z poszanowaniem zasad prawa. Z poszanowaniem zasad prawa. Bardzo dziękuję za możliwość wypowiedzi tak zwanej swobodnej.
Bardzo dziękuję.